Cześć wszystkim, Chris z tej strony, witam Was na gospodarstwie na mapie Horschagrovation. Skończyliśmy żniwa rzepaku i teraz trzeba by odtransportować resztę, odjechać kombajny, wrzucić trochę wapna na pole, no i zasiać. A myślę, że zrobimy sobie wielkie zasiewy soi. Ona nie potrzebuje dużo nawozu, więc nie będziemy jeszcze kombinować, ale to już jest końcówka i w następnych zasiewach najprawdopodobniej już będziemy przynajmniej przy tych polach koło obory czy świnek robić nawożenie nawozem naturalnym. O, teraz jeszcze tego musimy spakować. Spakować na przyczepkę i niech sobie jedzie na gospodarstwo, tam go może umyjemy. Tak samo jak i drugi kombajn. No ten mamy chyba największy, jaki jest z realistycznych sprzętów. Ale jak pamiętacie, on ma jedną wielką zaletę, czyli ma potężny zbiornik. No tak naprawdę można powiedzieć, że ten zbiornik, no coś tu się porobiło, bo przedtem zawsze jak się położyło, to poprawiało, jak było nie bardzo. Teraz tak jakby nie poprawia. No ta mała przyczepa dwukołówka, znaczy z całą osią skrętną pierwszą, no jest prawie, ten zbiornik to jest prawie cała tamta przyczepa. Także no całkiem, całkiem. Dobra, teraz temu dajmy stwórz pracę, przejdź, jedźmy, wybierzmy miejsce docelowe. Niech jedzie do domu, nam ładnie. Tutaj powinno być puste. W międzyczasie myślę, że tym spróbujemy podjechać. On ma tu wapno, więc myślę, że taki powinien sobie dać radę.
Damy mu jazdę. O, tak się zastanawiam, o. O właśnie, tak widzę, że tak ciągnie mnie mrawo trochę. Czyżby był przeładowany, za ciężka przyczepa dla niego? No 53, no. No w sumie ma chyba 200 coś koni, to powinien sobie dać radę. Wiem, że go czas na niego już jest, bo już mamy 40 godzin. Zamieniłem go pewnie na innego zieleńca, czyli był Deutz-Fahr 6, to go pewnie na 7 zamienimy. No już to będę się powtarzał kilka razy, ale te Deutz-Fahry mi się podobają po prostu. Tak z zewnątrz jak wyglądają. No, a nie tak. O, ten chce jechać oczywiście od razu. I jedźmy do ostatniego pola naszego, czyli niech jedzie tutaj. A ten czemu nie ruszył? Dostarcz główny silos, niech jedzie. A ten też jakoś nie bardzo ruszył. Czy jemu nie kazałem jechać? Miejsce docelowe niech będzie tutaj. I niech jedzie. Zaraz zobaczymy. A o tym za chwilę się zajmiemy. A ten jedzie sobie. A ten czemu? No dziwne, on ten jedzie i zatrzymuje się w tym samym miejscu. No. Totalnie bez sensu.
Tamten się co, dwa kombajny zablokowały? O Jezus, ale ten pracownik no, jest taki, jakby to powiedzieć, no średnio kumaty. Dobra, może stąd mi ruszy. Przecież to nie jest trudne, żeby dostarczył. I gdzie on się tu zablokował? No tak, zapomniał, że coś ciągnie. O, jesteś. Może się uda go odpętlić. Nie chcę go resetować. To bym najprędzej stracił paliwo, które mam. No, oczywiście znowu. Teraz ja się zablokowałem. Ale to widzę, że tak na ostro. Nie chcę ruszyć. O, odblokował się, dobra. Teraz tamten zakończył pracę, czy... Chyba tak, chyba się zablokował i zakończył pracę. Ten też tu widzę, że się przyblokował. Ja pierniczę, co oni wyprawiają? No nie da się z nimi. Tamten jedzie. Dobra, tu zwolnimy. Że tu jest problem. A nie, on po prostu będzie jechał, nie objedzie, nie zjedzie. Na chama, po trupach. Nie zauważa, że coś jedzie. I tu też pracownik zatrzymany, no ale stał wcześniej. Dobra, stwórz pracę, jedź, może pojedzie sam. A może się da.
A wiecie, co jest najlepsze? Że jak dawałem mu pracę z zapętleniem, czyli żeby pojechał, zawiózł i wyładował i wrócił z powrotem, to przejechał. Natomiast jak mu teraz daję, żeby pojechał, rozładował się i bez zapętlenia był, to on staje w kółko. Czyli trzeba mu nie dać dostarcz, tylko przejdź w okolicy silosu, to już mu tu nawet staniemy i niech jedzie i pewnie teraz sobie pojedzie. Spokojnie. Przeliczył trasę i rusza. Może dojadę do asfaltu. No i słuchajcie, taka prosta operacja logistyczna, zwożenie sprzętu z pola. No, niestety duże gospodarstwa to są raczej pod multiplayera. Wtedy można więcej zrobić. Aczkolwiek tu się też daje radę. Mamy na asfalcie. Stwórz pracę. No, z drugiej strony, jak sobie porównam z 17, gdzie no, trzeba było jechać samemu za każdym razem, no to nie jest wesoło. Na 17 tutaj się fajnie jedzie, dam, żeby przejechał i niech jedzie. Może kiedyś wrócę do 17, aczkolwiek powiem Wam, że chodzi mi po głowie trzecia seria teraz, to znaczy taki powrót do 17. No nie do końca do 17, czyli w 22 wrócić do 17, dla mnie przynajmniej, w sensie, że moją pierwszą mapą i w 17 chyba jedyną, na której grałem, to była Sosnówka. No i właśnie się zastanawiam, czy nie zrobić czegoś właśnie w tym stylu, żeby sobie zrobić następną serię na Sosnowce, bo jest Sosnówka pod 22, 40. No ja się zakręciłem pewnie.
Bo w 2022 wyszedł. Nie, 22, dobrze. Dobra, niech się tu gdzieś zatrzyma, może dojedzie. Wybierz docelowy, zacznij. I teraz sobie możemy tym podjechać. No nie mamy tutaj nigdzie stacji wapnowania. Mamy silos, ale powiem szczerze, że ten silos jest, to wapno jest strasznie drogie w tym silosie, jak się je kupuje. Bo w Big Bagu wapno jest 350, tam jest chyba 450. Udało mi się cokolwiek? Pewnie nie. No to będziemy musieli skorzystać z silosu, ale na 99%, tylko zastanawiam się, który, a możemy tego byka wziąć nawet, New Hollanda. Mało wyjeżdżony. Mówię byka, bo on ma 350 koni, ale nie, to jest w sumie i tak słaby, bo ten ma 400, ten ma 340, ten ma 500. To taki najsłabszy z byków. Ten ma 183, no to dlatego on tak sobie ledwie ciągnie. A i ten tutaj jest taki malutki piścik. Podjedźmy nim. No bo na pewno nam wapna braknie, tak? A jak to już mówiłem kilka razy, staram się w miarę realistycznie grać, na tyle, na ile mogę. Czyli nie daję, żeby pracownik kupował czy nasiona, czy wapno. Więc Rozpoczynamy napełnianie. Chyba się będzie napełniało, czy nie. A nawet nie zgadzam. Dobra, ten go popycha. To ma 42 prędkość maksymalną, to ma 42, to... No, ale to mógł się chociaż zatrzymać, no słuchajcie, no. Tak trochę śmieszne, nie? No to co, musiałem mu głośno powiedzieć, co ma zrobić? A czemu on tu skręca? Boże, ten pracownik, już wiem, dlaczego kiedyś mi do wody wjechał. To jest po prostu utrapienie wielkie, a nie pracownik. A jedziemy dalej. Nie zobaczyłem, co to za reklama się pojawiła, bo chyba nowa reklama weszła. Aczkolwiek żadnej aktualizacji nie było, to nie powinno być nowe. To jest reklama Horscha. A, tu by się fajnie zjeżdżało, tylko tam jest barierka. Dobra. Hej, ale skąd tu jest pies? Przecież ja nie przypominam sobie, żebym tu psiaka miał. Ale co? Aha, i ten się władował znowu gdzieś. Ach, biedactwo ty moje.
Że podjechaliśmy, to będzie pasowało silos na ziemniaki jakiś postawić. Nie ma dużego wyboru. Ale to może jak będziemy jakieś ziemniaki, buraki robić albo coś w tym stylu. Na razie nie mamy czegoś takiego. Znaczy chyba sprzęt do ziemniaków mam, ale nie wiem czy do zbioru. Bo naprawdę nie pamiętam, aż muszę zobaczyć. No nie, tylko mam do sadzenia. Co mamy w promocji? To jest rozrzutnik obornika. W sumie 300 koni, 30 metrów. A myślę, że go za te pieniądze tego można kupić. 11 godzin, 24 metry. Zmieńmy mu, a nie mamy. Myślałem, że może Mitas będzie. O, ten naładowany do pełna jest. I trzeba mu będzie kazać jechać, bo tamtemu na pewno braknie. I zobaczymy, czy sobie da radę. A tu już stanął. Ciekawe, czy dlatego, że mu brakło, czy bo mu się tak... Czy była wersja, bo tak. No, tam pomidorki będą czekały na sprzedaż. Aha, stanął, bo tak.
Może się uda, to trochę tu zakręcił, może tu uda się nam po prostej podjechać, żeby zrobił. A nie znaleziono pola, dobra. Teraz znaleziono. Dobrze, i teraz jeszcze weźmy. Mamy naładowane. Oj, tu akurat chyba przesadziłem, że dałem nawóz do przodu, bo z tego co pamiętam, ale możemy to jeszcze... A nie, nie nawóz. 3. A, czyli wziąłem ziarna, dobrze. No bo tu do tej przystawki z przodu można wziąć albo ziarno, albo nawóz. A soja ma to do siebie, że nie potrzebuje dużo nawozu, więc myślę, że ta ilość, która jest w Amazonce tutaj nawozu, nam wystarczy. Za to lepiej zwiększyć ilość ziaren, niż potem je dowozić. To też by się przydało, albo jakiś przeładunkowy, albo na palecie na tym. No w sumie można by tak jeszcze przewozić, ale osobiście wolę... A, znowu się pomyliłem. Dobra, i niech jedzie. Aha, a ten oczywiście tak. Aj. Nie wyjedzie inaczej, ale zauważył, że jest kombajn, no to nie. Dobrze, że się chociaż zatrzymał, a nie szturmem go brał, tak jak to się czasami zdarzało. No. I nie wyhamowałem i miałem stłuczkę ze swoim ciągnikiem. Albo raczej z silnikiem. Dobra, powinien mieć zapamiętane, więc puszczamy mu z automatu, żeby jechał.
Dobra, miały być zasiewy, a wyszło, że mamy sprzątanie i nawożenie i wapnowanie. Dobra, to by było na tyle. Do usłyszenia, jak się komuś podobało, łapka w górę. Spotkamy się pewnie następnym razem przy zasiewach. Ja tutaj skończę wapnować sobie i potem będę siał.